Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Krzychu Ślązok. Witam was po tygodniowej przerwie w Claas sezonie. I dzisiaj ze względu na to, że tam krówki mogłyby coś więcej do żarcia dostać, ponownie robimy kisionkę i jak widzicie ze mną trochę ludzi, znaczy się zaczynając od lewej jest tam Alblok, czyli Johnny,
No ahoj.
Lufty
Dzień dobry.
i Sobon.
Cześć.
A to Sobon.
No. I my sobie...
Góry przepraszam, bo mogę nosem pociągać.
No, bo zaglucił się chłopaczyna, bo nie mógł oddychać ciepłym powietrzem. Jedź pierwszy, Krzysztofie, bo ja się nie złamię tam.
Dobra, ale co Sobon musisz mi wysiąść.
Gówno, mój klas.
O, dziękuję.
To siadam. O, jedziemy.
O, ten też mam od pasażera. O, panie. Dobra.
A to ja będę...
Testowanie modów na odcinku.
Ale nie, bo ja nie wiedziałem o tym.
By Alloc, T i Krzychu Ślązo. <laughs>
Ile ty tam jedziesz?
Ja...
Dycha.
9.
Więcej nie pojedzie chyba.
Dobra.
A jest jakaś trzecia możliwość... A czy wsiądę do Alloka? Nie, do Albloka, kurna, Alloka.
Chyba tak.
Nie mogę. <laughs> O!
O.
Dobra, to mi pasuje.
Sobon, idź tam kosić ten...
Dzień dobry.
Czekaj, jest to.
Rzepak.
Zaś mam kombajnem jeździć?
A czemu nie?
Ja to piernicza już nie robię nic nigdy.
No ktoś musi. Ja ci proponuję z tyłu za nim jechać, będzie ci łatwiej.
I zaś to
Niż z boku.
No ja wiem, ale niech...
samo pole, no ja piernicz.
14.
No już ja kosiłem kiedyś.
No to chyba nie na moim odcinku, bo ja je dopiero co kupiłem. Znaczy nie na moim odcinku.
No nie u ciebie, ale u kogoś już kosiłem, mam pełno dupa tego pola.
To u siebie na tym. Na singlu.
I tak mogło być.
Nie grał na Krzycha modach.
Pewnie tak.
Sobon często na singlu tutaj nagrywa. Znaczy gra.
<clears throat> O kurde, ty. Wyłączyłem tempomat. Dobra.
A ja myślałem, że nagrywanie.
<laughs> Nie, a ty se włączyłeś?
No włączyłem sobie i teraz właśnie sobie ustawiam mikrofon, bo trochę za głośno ma.
Stój, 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 stój.
<laughs>
Muszę dostosować się.
I zaś mnie wyrolowali od sieczki, no nie wierzę.
U mnie też będziesz kosił, to nie martw się. <laughs> Żartowałem.
To nie wchodzę nawet. Nie mam modów z kombinatu.
No tak, to.
Czekaj, ja pojadę Johnny z lewej strony.
A ostatnio...
No właśnie tak chcę zrobić.
A kto Kaj ostatni łorą?
To ja nikaj nic nie łorał, co ty? Co ty nie?
No mówię, że żeś łorą, ale to na tym, u siebie jak żeś se grał.
Nie łorał i na głęboszem jeździł, tak?
No to jeden grzyb też pierun. Ty też jedno i to samo też ziemię miela.
Fedrował by cię jak kombajn wągiel na grubie.
No.
<laughs>
Tak.
Ale śmieszne.
Pozdrawiamy z miniaturki. <laughs> Patrzcie, nawet mi asfaltówka wyłożyli, co bym se mógł tu jeździć.
<laughs>
Ło, kurde, ale lagency.
A to chyba u ciebie.
No chyba u ciebie, bo mi aż opony zaczęły ścinać.
Ty, bo mi opony będę musiał nowe kupić, ty.
Dobrze, Lufty, na razie go na
Lufty,
Czemu ty tam się skupuj?
koszty.
pałuj, pałuj, bo nie twoje. <laughs>
A...
Znaczy, Lufty tam możesz sobie stać, bo ja mam 61%.
Jezu!
Jezu.
O Jezus Maria!
Co?
Ale cię ścięło!
Jak?
O, a, i, e, e, e.
A, E, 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 U, A, E, E, O, U, A, E, E, O, U, bum, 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 która kamera mnie bierze?
O, coś takiego było.
Która kamera?
To było coś w tym stylu.
Która kamera? Która kamera mnie bierze, pewno, co?
Tu, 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 tu.
Dobra, jak ty będziesz teraz jechać?
No pewnie wiedzie tu koło mnie, tak?
No jadę tam. No. To jedź już z tym na farmę.
No w sumie 75%.
Nie jedź.
Ty tam, Sobon, jak będziesz miał pewno, to mów, bo my nie mamy trzeciej przyczepki, nie? To ktoś tam...
<laughs> Zaś go ściąło.
Jakiś internet masz kradziony, ty.
Jak kradziony?
Lufty, nie pałuj tak.
Normalny.
Orange ucina te zasięgi.
No, normalny jest ty, co ty gadasz tam?
1,5 G.
No nie, nienormalny.
Co ty wiesz o zabijaniu?
Więcej nie.
Tyle ile ty o czym innym, no.
<laughs>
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 No, może już nie wracajmy do tego tematu. <laughs>
Takie tematy...
A mogę talerzować na ukos? <laughs>
No.
A to trzeba też jechać tak jak z pługiem? Żeby nie jadł?
O matko. Jaja.
Były takie sytuacje, to już jutro, to A, to nie, bo to nie ten odcinek, to we wtorek będzie. Ale jutro jak będzie patrzył, bo my nagrywamy to w sobotę, a w niedzielę będzie o talerzowaniu.
A na czym to było? No. Także to już widzieliście. O. W ten sposób.
O, no, ale... Nie będzie i tak.
O kurde.
Mam 56% jak coś.
Już?
Żeby coś widzieć, to trzeba mieć oczy.
Dobra, to sobie na drogę.
Ej, ale jak nie mogę, to przez drogę pojechać, ty.
Jedź, jedź, jedź! To może napęd załącz.
Włączony 3.
On nie krzyku nie ma napędów chyba.
Mam napędy. Ale może są powyłączane.
Ma napędy, ale to nie daje rady. I tak nawet na drogę nie mogłem wyjechać.
Może są wyłączone.
Nie. A widzieliście ten filmik, co nie dał rady?
Nie dam rady.
Coś ci rura nie chce złapać.
O.
O, złapała.
A to King of Sosnowiec, no to co ty chcesz?
Ta. Master of Sunshine.
<laughs>
Tak. A jakby nie inaczej, kurde. <laughs>
Ej, i to. No weź, ty cały czas mi w lewej słuchawce tak robi.
No, bo może...
No.
To może weźmiemy 85 od Krzycha z tego typowego.
No.
<laughs>
Podmienimy.
To, że Lexion przez rów nie przejedzie?
No.
A co ty serio wpadłeś do rowu?
O.
Przejechał przez rów.
Poginty będzie, poginty, pierunie. Ja jeden już na motowidła spadł.
Tak?
No, drogi sport.
Nie chciało mi się zawracać.
Tylko 6,5 tysiąca euro.
Kurde. Nie mam tyle.
<laughs> Kurde.
Wymiana motowideł.
<laughs>
Kurde, nie mam tyle.
<laughs> Wymiana motowideł. No to tam takie drobne.
Mam tyle.
100% mamy.
To ino 6,5 kafli.
Dobra, już podjeżdżam.
Przelicz sobie to na złotówki.
Ej, Pieruna, jak to szybciej podjechać? A, dobra, ty. O Jezus Maria, Kaj, ty żeś takiego warchlaka żeś kupił, chłopie, on nie ma siły jej ciągnąć.
Kajo je!
Jak tu rzuca, Pieruna.
Mo siła.
Kto to takie drogi wymyślił tu?
Wjeżdżaj.
Kto mi tutaj coś napisał na TS-ie? Dawaj.
Kajo je, kaja mogę dać.
Do której kamery?
Ty nie mów mi, jak ja mam żyć.
Która kamera mnie bierze?
<laughs> O mat.
Ta po lewo.
Chłopie, ale tu drogi masz, no to powiem ci, że to nawet w Radomiu takich nie ma.
No piękne. <laughs> Jakby to Johnny powiedział King of Sosnowiec, nie?
W Radomiu to lepsze mają. No. King, Master of Sunshine i o, ogień.
I jazda.
Ale pamiętaj, trzepanie dozwolone do 19. <laughs>
19:00:01 zakaz. <laughs> O matko.
Oj, nie w tę uliczkę wjechał, ale to nic. Dlaczego
Też mi się tak wydaje.
Wow.
ja mam jakiś stop mi pokazuje cały czas miga?
Jaki stop?
No stop miga na desek kontrolnej.
Ostatnio już też migał, spieprzył się czujnik.
No, spieprzył się czujnik i nie ma go kto wymienić.
A, no to tak jakże myślę, no to czyli nic nowego, no.
Do aż 7 dych i ci wymieniam.
<laughs>
Dobra, dobra, dogodomy się, dogodomy się.
A ile czujnik? No, z dwie stówy.
Nie dogadamy się.
Dlaczego?
Bo nie.
Why? Why? Nie bij mnie.
Because...
Żeś mnie, zraniłaś mnie w tym momencie.
O.
Ej, miałem dziwną sytuację, bo traktor pojechał do przodu, a przyczepa została z tyłu.
Aha, no to nieźle.
Słyszeliście o takich tych?
Nie.
Pewno.
No, to się nazywa lagi. <laughs> Albo inaczej, desynchro.
<laughs>
O, dlaczego ty masz tu już zrobioną tą kiszonkę?
Co?
To anomalia internetowe.
Na tamtym silosie?
No. No.
Bo tak.
Bo śnieg.
<laughs> Nie no, bo se zrobiłem i tak twierdziłem, że mi starczy tyle co tam mam, ale mówię, a jak będzie trochę więcej, to się nic nie stanie.
Aha.
A reszta się będzie...
Od przybytku głowa nie boli.
Właśnie.
Dokładnie. A rowy to trzeba, można było zasypać tu.
No właśnie nie ma żwiru, ani piachu, nic, może wy macie to.
Pieruna, jakże wpieprzył się w rów, to wyjechać teraz nie mogę.
Wypchnąć cię kombajnem?
Ło, nie, czy mnie...
Zrób Allah Akbar.
Na farmie...
No chcę do przodu pojechać, też nie mogę, do tyłu też nie mogę. No.
To może cię popchnę kombajnem, co?
Wy się lepiej nie popychajcie.
Przy kombajnie jest...
My się lepiej nie stykajmy końcówkami, bo to wiesz, źle potem to...
Przy kombajnie jest jeden traktor jak coś.
Przy kombajnie, a tu nie masz jakiegoś innego, tu się wdzik. O, to ty dam radę.
Nie. Aha, ten, z turem jest jeszcze jeden, no, zapomniałem, patrz.
Jest, masz ładować teleskopowy Skorpiona.
Po prostu nieprzygotowana ta farma jest, tak?
Tak, ja dokładnie, ta farma nie jest odpowiednia, nie jest odpowiednie przygotowanie pod ogólną pracę rolnictwa ogólnopolnego, zwanego w Sosnowcu.
Postępowego.
I dlaczego mi się nabrało kiszonka?
Żebyś był cięższy.
I porowie, i ogień.
Panie, ja chciałem porowie, to to nie wyszło.
Chłopie, ale...
<laughs> Potem ci coś podeślę, nie?
No to nieźle.
Offroad kombajnem.
No to nieźle się bawisz.
Ile tam masz jest procent na silosie, Lufty?
Nie wiem, jeszcze nie dojechałem. <laughs>
Aha. No to ciekawie. Nie powiem.
Nie doszedł do końca.
Dokładnie, on wie, kiedy ze sceny zejść.
Nie kończy przed czasem.
Dokładnie, ja wiem, kiedy ze sceny zejść niepokonany.
<laughs> 2 sekundy
Ory.
Ej, ej, Krzysiu, zaczyna się cię obawiać.
później. 2 sekundy później.
<laughs>
Zostałem na tarczy. <laughs> Lufty. Lufty. A 2 sekundy później zostałeś na tarczy.
Dokładnie, a potem to poszedłem spać.
Albo z tarczą, albo na tarczy. Proste.
No jeden już był na tarczy, do tej pory teraz.
Panie, bo ja skończył.
Już? Całe pole?
No?
No to header na tą przyczepę, kombajn do
Nie mów mi, co mam robić, nie mów mi, jak mam żyć.
Na wózek.
no na wózek, na header.
No właśnie.
Na wózek na header.
<laughs>
Może być i na wózek, może być i na header.
Czy ja ta pszenica tu je? Nie twoja, to po niej przejada.
Nie nasza.
Gustlika.
Kombajn do tego, do podwiata na farma.
I porowie!
I potem sobie podejść tym ciągnikiem, co tam jest do tej wózka podpięty na farmę. I jak...
Dobry kombajnista to
Chłopaki, mamy problem.
Co?
Bo stołek się w rowie.
Ja pier...
Następny.
Ty też, Lufty, stoisz tam w rowie?
Allahu Akbar.
No.
<laughs>
Ja... Ej, stój, bo ja mam 100! Ty, hamuluj.
<laughs>
Ja to muszę... Kuźwa zobaczyć, nie?
Ty lepiej nie patrz.
Kaj ty tu stoisz?
Nie, to nie nagrywaj takich sytuacji
O,
O matko bosko.
tutaj, no
<laughs>
Matko, bo on...
Jak ty go wyciągniesz, to ja nie wiem.
jak poszedł.
Ja go wyciągnę, nie martw ty się.
Ten też tu jest w tym. No serio? Ja pierdzielę.
Jaka jest ładowarka teleskopowo.
No już jest wzięto, czekaj.
Ja mum, ale ona nie doi roda.
Czekaj.
Chłopie, dawaj mnie to, ja jestem tu zawodowy operator.
Jaki to jest?
Tak, chyba ty jesteś zawodowy operator ci panie gnoju.
Axion 800.
Nie sprzedawaj go.
Axion 820. Nie sprzedaję go, ino go tepia.
No jak go nawet podjeść się nie da, taki ciężki.
Nie tepaj, no kurde, no chłop.
No, Sobon, dawaj gazem, gazem go!
O, jest. Dawaj wsteczny!
Teraz wyjedzie! Ja ci mówię. Czekaj, ja go popcham jeszcze
Popchnij od tyłu, za przyczepa pchej.
O nie w tę pieruna stronę! O pieruna!
O matko, czekaj, bo coś się chyba zbierał.
O, o! On się cały czas tu zbiro.
Czekaj, idzie.
O jest!
A jest.
Ej, no ja wiedziałem, co dwie głowy to nie jedna.
Dobra, to teraz tamtego wyciągać.
Już jest wyciągnięty.
<laughs> Ale tamten drugi z rowu, co Johnny siedzi.
Masz sobą, to bierz sobie ładowarkę.
Oj.
Johnny w rowie siedzi?
No, raczej...
Oj, czemu mi się kieszonka nabrała?
O kurde, ciągnikiem, który wjechał tam sobą, nie?
Nie. Skoro Johnny w nim siedzi, to Johnny tam wjechał, tak?
<laughs>
<laughs>
Mhm.
Nie mów mi, Kaj, jak ja mam żyć.
Ło, ale tu ciepie na tych wertepach, ty.
Nie mów mi, jak mam żyć. Igorolu.
Amortyzatory pójdą wszystkie.
Bitch.
A ty się znasz o multizatorach, ty gdzieś ty był.
Jaki jest wielowahacz z przodu.
No właśnie.
Bitch.
O tym samym chciał ja powiedzieć.
Ja, tyś chciał, tyś widział.
O, Krzychu tam bierze jakieś dziwne kobiety do ciągników, nie?
Chłopie, ty...
Chłopie, i potem w las jedzie. Ja dewę jedzie, ci tu zjada, ja. Znej moje dobre serce.
Wy se tam radźcie.
Ja was posmyrom.
Ja se poczekam.
Ile lufty tam jest na tym?
7%, jeśli się nie myliłem.
A wysypałeś już wszystko, nie?
Zaraz ci zresztą powiem dokładnie. 8, tak. To jeszcze twój jakby... O, bicz leci.
Ale nie puszczaj, bo mi...
Jezus Maria.
Co?
<coughs> Płoszył się chyba.
Prawie mnie ciepnął.
Ło, ale mnie tu przechyliło.
Płoszyła się?
Ło.
Bitch. Tu.
Nie wyskoczył ci A choć nie, wyskoczył teraz, bo przecież jest w tym. Hej, ale teraz w Ultra Music Festival.
To co?
No właśnie. Dobra.
No dostał się do tej większej tej organizacji amerykańskiej muzycznej.
Amerykański.
Wszystko następne z kiszonką na...
Chłopie, ta ładowarka jest taką amerykańską.
Albo Lufty, weź podjedź po ten kombajn, co tam sobą kosił, to jest na 14.
No.
I weź tam od niego to, co ma w zbiorniku.
Puszczę ci się do przyczepy.
A ja pod Johnny'ego już podjeżdżam i resztę już do biogazowni.
No. No dobra.
A ten traktor się wyciągnie... O kurde, pod...
Tu, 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 tu.
Ło, panie.
Ale wiesz, że teraz ci prawa wyskoczą, bo jest dłużej niż 20 sekund.
Możesz wystawiać tą rurę tam.
Co ty, Johnny, mówisz?
Gadam ci, że prawa ci wyskoczą.
No bo jak mi puszcza, no to co?
<laughs>
No to tylko ci zarobki urwie albo
Zarobki urwie albo wytnie część ten dźwięku z tego.
Ścieżkę dźwiękową.
No ciekawe, czy wyłapię to.
No.
Ja to sprawdzę, jeszcze dzisiaj, kuźwa.
wyłapie. Bo jest dłużej niż 20 sekund.
Jak już nie gro nic.
Ale 20 sekund grało. Ponad.
No bez przesady, ty.
Johnny już jadę.
Ja, to było włączone i wyłączone.
Ten Gnum do ciebie, tylko po drodze jadę, chcę być kulturalny, no.
Lufty, chodź tu. No ja też jechałem po drodze, no.
O i...
No i w rowie wylądował.
Bo na drodze był rów, nie słyszałeś o tym.
Aha, rów mariański.
Dokładnie.
Ja.
Allahu Akbar.
Zresztą Krzychu już w niejednym rowie tam występował.
Jo, jakbyście słyszeli, jakim ostatnio, jakich se Krzychu film nakręci.
A adblock robisz ten tutaj taki mały kawałek, czy...
Co potek chyba wraca.
Dobra.
O Jezus Maria, wywalił się do góry nogami.
Kto zaś?
Teraz to się dopiero nazywa.
Nie przyłaź tu!
Ja pierdzielę.
Naprawił ci teraz.
Jo, ja go wypchnę. Prędzej czy później wyjedzie stąd.
Mhm.
Raczej obstawiam te później.
O kurde.
No, albo nigdy.
Czekaj, spróbuję cię Lufty od drugiej strony popchnąć.
Ja bym cię spróbował, żebyś ty tu wjechał i tak od tyłu i...
A potem nie wjadę ładowarką.
No.
Jezu, jeszcze i ładowarka tam, ja pierdzielę.
No tak to jest, jak dajesz niewłaściwym ludziom ten...
Ten.
Maszyny do pracy, do.
<laughs>
<laughs> I zadowolony.
Ja.
To mogę mu tu kombajnem wjechać.
Łatwiej byłoby wypchnąć.
O!
O nie. Jakbyś tak mocniej dziabnął, może by dał radę. Tylko za dach byś musiał złapać. O!
Zaraz będzie I believe I can fly.
Ty zaraz w kosmos go wydupcy.
No teraz to już żeś porobił, chłopie.
Porobieni.
Porobili.
A on się dziwi, że nie mógł wyjechać, jak on nie miał tego. Włączonych napędów.
Były napędy powłączane. Patrz, jak wyszedł.
My z nie takich opresji już z Johnem żeśmy wyjeżdżali, no nie?
A, pamiętny odcinek Realia.
Że mnie wyhamował.
40 i do przodu. <laughs>
No, 40 wyciągała wszystko. Nieważne, nieważne, czy to był Claas, czy to było co innego, to wszystko wyciągało.
Czekaj, cofnij. No ta 40 była jak czołg. Jak ruski czołg. Nie do ruszenia przez case'a łamańca, ale za to 40 ruszyła dosłownie wszystko, co było.
No. A 40 se case'a ciągnęła i tam inne jeszcze takie te.
A case nie mógł ruszyć, nie?
No a case nie mógł ruszyć.
<coughs> No to ładnie.
To było coś pięknego.
To wysypać ci to na gospodarkę? Ten rzepok?
Co, te rzepak?
No.
A selnij go tam, gdzie jest najdrożej.
O, patrz, patrz jaki wygodny.
Dawaj.
Patrz jaki wygodny się znalazł, no pierun. Ale to masz...
Z której strony ty, Johnny, jedziesz?
Od dołu.
Pszenicę masz w tym.
Aha, no dobra.
Już to praktycznie wszystko na jeden raz do wzięcia.
Bilgenland Handel.
Weź, ta mapa jest tak choro, że ja pier...
A wyjechaliście tamtym traktorem?
No?
Tak.
To ładnie. Teraz...
Bilgenland Handel. Jezus Maria, gdzie to będzie?
Będziesz się cofał, Johnny, czy nie?
Mhm.
Około 11 gdzieś jest. Dobra, damy radę.
Czekaj, co wie?
Mhm.
Ty, nie ma to jak teleskop wyciągnąć i teleskopówka przez rów przejedzie.
No nie. A potem napędy się załączy i się wyjeżdża.
Teleskop na maksa wysunąć, dociąży się przód trochę i...
No jakbyś sobą siadł może na przodzie, to na tyle to byś dociążył, no bo tak to...
Wypraszam sobie, jestem chudy jak...
Jak szkapa.
No. Kapa nie jest taka chuda.
Jest wypasiony jak miedza na Boże Narodzenie.
Jak się tak żony bawisz, to nie moja wina, no.
O. O.
Byś ty widział wypasioną miedza na Boże Narodzenie, nie?
<laughs>
To przecież tyś miedzy nie widział w swoim życiu.
Ja.
O.
O, toś teraz zaryzykował mocne stwierdzenie.
Uwaga, uwaga. I w tym momencie zaczyna się tyrania, tyrania.
Uwaga. Lecą disy. Tyralnia. Tyrania, dawać, dawać, czekamy na disa, no.
Sobon, ileś ty w swoim życiu przerobił hektarów?
W piździet.
O.
No ile?
O.
No, bo ja to pamiętam te.
No plus minus.
Ze 100, 200.
No, a ja pomnóż to u mnie razy 20.
Jak tyś kombajna nie widział oprócz bizona.
Ja mam... To jasne, jasne. Mhm. Tylko że ja mam przerobione 3 lata w kombinacie i przepracowane około 20 tysięcy hektarów.
Ej Johnny, ale nie mówimy o farmingu.
O.
Nie, to nie jest farming.
<laughs>
<laughs>
Nie no, w tym momencie to potargał jelita, nie no.
To nie farming. To nie farming.
Nie no, musiałem to powiedzieć, nie? A teraz sami się już tam tyrajcie, nie? <laughs>
Jezus Maria.
To nie farming.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Chcesz jeszcze przyjechać tam do ciebie po tą kukurydzę?
Akurat nie.
Nie, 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 nie.
Dobra.
A zostawia kombajn, nie chce chodzić, niech pompuje paliwo.
Dobra, adblock, składaj to wszystko. No i na farma.
Tu, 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 tu.
Ty tam, aha, sprzedajesz już ten rzepak, ja?
Tak, tak.
10 tysięcy.
Peach.
Trochę lipnie, dobra.
Lipton.
Jak co to było pół przyczepy? Nawet mniej.
Co?
Pół przyczepy niecałe było.
No, bo to było niepryskane, nie? <clears throat> Dobra, jak tu najszybciej na biogazownię? Chyba i tak tędy.
To jest na 17.
Johnny.
No. <laughs>
Krzychu!
To co się stało?
Co wy tam robicie zaś?
O, teraz się rura poskładała. Kurwa, chyba 19 razy się obróciła.
Kto?
Rura na sieczkarni.
Aha. <laughs>
Nie, coś odstawiłem, panie prezesie.
Ty, a wózek to gdzie masz za sobą?
Wózek za traktorem jest.
A masz.
No to traktorem na ten.
A po co?
Ten ładowarkę już daliście na farmę?
Niech se stoi.
Nie.
Stoi wszystko tam stało.
Nie jadę z tym, z headerem.
Bo by się tam przydało ładowarką poubijać kiszonkę, raczej sieczkę na farmie, to co my zawozimy.
Po co ładowarką? A od czego jest traktor?
Ty wiesz o tym, że traktor jest ciężejszy?
No ale...
No właśnie.
No to czym tam chcecie?
Kombajn jest jeszcze ciężejszy. To kombajnem.
Tak, ale nie na gąsienicach.
A tam pieprz.
Kuźwa, jeszcze zasrany płot, musi mieć tu kolizję.
No, chłopie, i no te słupki mają kolizję. Bo sama siatka nie ma kolizji, ale słupki mają. <laughs>
No niestety tak to działa.
No.
Ale to jest urok tej mapy, takie wąskie drogi.
No i zaś, noż kuźwa mać.
Tak jest. Ile my tu mamy procent? 3%, a poziom bicia 100.
Jezus Maria, jak ja tam wjadę na tą gospodarkę.
Czym ty jedziesz?
Jedziesz.
No z headerem.
Aha, a no to spokojnie tam wiedziesz, co ty.
To zaś się tu kuźwa.
Co ty nie wiedziesz?
Tam, ze mną się nie napijesz.
Dobra, już tam jadę na gospodarkę zobaczyć, co wyście tam porobili.
No i nic.
Dużo i dobrego.
Powiem ci szczerze, jakbyś tak sobą jechał w realu tym klasem, miałbyś sporo do płacenia.
Je. Wiem.
Nie wiem, gdzie ci ten header postawi, tak ja ci na środku postawię go.
Dobrze, ja się go przystawię.
No. Ej, i ładowarka jeszcze. A, dobra. Nie, ja nie będę ładowarką, tylko poubijam od razu.
No to możecie poubijać tam.
Hej, to jest do ubijania. Za czym to jest?
No to Lufty już tam będzie robił, nie? Wy tam zjedźcie tymi maszynami, co tam je porozstawialiście.
A już jest przecież wszystko zwiedzone prawie.
Żeby było wszystko w jednym miejscu. Ja już tam do was zaraz jadę. Jestem przed farmą.
Oho. Ten będzie kombajnem wjeżdżał, no pieron jaki.
Pod te wiaty, co są drzwi przesuwane takie drewniane. Obydwa.
Jeszcze Johnny niech się czkarnią wiedzie i...
I sieczkarnia i...
Czy przykryj silos. Silos.
No a ubiłeś, nie? Do stół.
No.
No to przykrywaj.
Przykryć?
No, przykrywaj, przykrywaj. Dobra.
Jedzie se po pryzmie.
A tamten kombajn już jest spakowany?
O. Jest na gospodarstwie.
Gdzie jest tamten kombajn?
Sobon nim kręci na razie.
Aha.
Bądźki, chłopie.
Nie wiem, gdzie ci tą przyczepę postawić.
Tutaj... Tu gdzie ten Johnny wjeżdżał, musisz wjechać. <clears throat> Nie, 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 sobą musi tam wjechać.
Przyczepą? Ja mam przyczepą.
O matko, jaki tu ruch na tej gospodarce, ty.
Nigdy w życiu żeś takiego nie widział tu.
Jak nigdy.
O panie, czekaj, bo ja nie wiem sam. A, tą przyczepę.
Ja z tyłu za gospodarką.
O, <laughs> bo chcę tu tym wycofać, czekaj. I przejedź obok mnie.
Oho. Mistrzu parkowania.
O, dawaj, dawaj, o kurde.
Ja to muszę widzieć, kaunie.
A, widzę na belki, żeś se tu postawił ten.
No, wiesz jakie fajne, przydatne.
A on to jest bardzo przydatne.
Dobra, to niech tu zostanie.
Ja ci postawię tam on na tym, koło kiszonki tej zrobione, będziesz miał akurat. To nikomu nie przeszkadza chyba.
To tutaj postaw, tu.
Wiedź mu tam do krów.
O, bo dobra.
Już ci postawiłem tam z traktorem stoi.
No ja sobie ją tutaj z drugiej strony przy rowie postawię.
No, już jeden przy rowie stawiał.
Ty robię, pado. To by mieli co kraść.
Aha, bo tutaj nie ma wyjazdu.
Wiesz, tak może być.
Dobra, jada teleskopową.
No i to tyle?
Tela.
Szybko, krótko.
No bo tu był niepotrzebny chłopie, no.
<clears throat> O, nie może będziesz robił te testy sprawnościowe.
Co robicie? A ten kombajn nie tutaj, ty no. Co wy robicie jeszcze, czekaj. Gdzie wy wszyscy jesteście? Wy wszyscy...
O, stój.
Jada ładowarką.
O, Adblock, co ty robisz?
Stój, stój, stój. O, o, o.
O, teraz i podnoś.
I do góry teraz. Nie działa.
Idzie bokiem jak...
Dobra, ja sobie no. No to chyba wszystko w tym odcinku by było.
<laughs> Nam to gadasz czy widzą?
<laughs> No właśnie.
No, widzą wszystkim. <laughs> No co, akcja kiszonka przeprowadzona. Chodźcie tu, gdzie wy jesteście wszyscy?
To nie była akcja kiszonka.
Koło śmierdzących rzeczy jestem.
Akcja kiszonka to jest 10 pól trzeba kosić, a nie jedno takie.
Aha.
To schował kombajn do silosu.
No, raczej tu nie jest silos. No ale no nie wiem.
Tu jest na ziemniaki.
No ale tu nie jest silos, tu nie ma silosu. Tu można sobie normalnie zaparkować.
Mhm.
No ale
Można.
Krzychu będzie parkować.
kombajn powinien...
Uwaga, wszystko będzie rozdupcone.
Nie, bo...
Gdzie, panie?
Nie, ja jada ładowarką, to będzie wszystko rozdupcone.
Za pierwszym razem. No.
Ale może byś to stanął, jak człowiek maszyna obok maszyna, nie rozpiździel w garażu robić.
No a tam, dobra. Wychodź, bo ci zamknę.
A ma.
<laughs> No.
Ja stąd idę.
Otwieraj to, bo jeszcze się tam ładowarka zmieści.
Ładowarka tutaj, ty.
Tam się zmieści wszystko.
Otwórz mnie to! Synek.
Ładowarka tam, gdzie kombajn stał.
No właśnie.
Otwieraj to, a nie pier.
Tu, hopie,
O, wjada przez brama.
No to zobaczymy, czy wiedziesz. No dawaj. No <laughs> to samo chciałem zrobić.
Kurde! No.
<laughs>
Ty kradzie, no zmieściłaby się tu jeszcze miejsca, jest miejsce.
No ale ładowara tutaj nie wchodzi.
Ty, a header z tego z klasa to gdzie chowasz?
Jak nie wejdzie? Kuźwa w łeb byś musiał dostać tym miejscem.
Onkaś tu będzie.
Dawaj mi to, ja to tam schowam.
Zamknął mnie.
Ale nie tam, nie tam do środka.
Ostatni, otwórz tam. A czemu nie? Przecież będziesz coś jeszcze mucił?
No nie, no ale jak ty chcesz tam wjechać?
No to dawaj to tam.
No dobra, no to jeszcze sobie popatrzymy, jak Johnny ładnie cofa.
Normalnie.
No.
Już się łamie.
I co, robią się problemy, nie?
Nie.
Łysa ci co? Ja ci net wrota otworzę, patrz, zobaczysz.
Nie wiedziesz tam.
Zabejrz się, masz takie szerokie wrota, no. Dawaj. O, już się złamała, już jest problem.
Nie wiem. Dupa.
To trzeba chodź, trzeba chodź.
Pchajcie, pchajcie.
<laughs>
<laughs> Narzucaj, narzucaj, narzucaj.
<laughs> Naciepnij tyłem, naciepnij. <clears throat>
Powodzenia.
Jak się wyrobisz do 12:55, to dobrze.
Nie, jeszcze 2 minuty masz. <laughs> No, zobaczymy, kuźwa. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie w te, nie w te, nie w te.
W drugą stronę łam. O.
O, o, o.
Nie, ale chłopie, on se poradzi.
No ja nie wiem, ja go asekuruję.
Patrz, ale w kombajn przypieprzy, nie?
No ty, bo mi kombaj zarysujesz, ej. Patrz, patrz, patrz.
Nie, przejdzie, przejdzie. Jedziesz, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Z kabiny.
What BA?
Masz jeszcze minuta.
What BA?
Może się do przodu podciągnij. No albo też tak. Dobra, ty, ja pieruna, nie.
Dawaj, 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 cofaj, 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 chłopie, cofaj.
Łopa nie ta strona.
Dawaj, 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 stukniesz to usłyszysz.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Stukniesz to stukniesz.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze pół metra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Jeszcze tyle co kuń napłakał.
Jedź, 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 jedź.
Ciofej, ciofej, ciofej. No.
Aha.
Zamkniemy ich tam. Siedzisz tam.
No aha.
No.
A my... Kurde, nie mam modu rano.
No przed czasem.
Dobra. <laughs> Przed czasem, faktycznie.
Uuu.
Dobra. Także to by było na tyle w tym odcinku. Byli ze mną Johnny.
Ty amatorze, ty.
No, żegnaj się, Johnny, ładnie.
No nie ma.
<laughs> No, Sobon.
<laughs>
Ja.
Co ty robisz Johnnymu? Albo Johnny tobie?
On by chciał, żeby mu zrobił.
<laughs> No i Lufty oczywiście. <laughs>
A ten poszedł papać.
Dziękuję.
<laughs>
Do zobaczenia. No cześć, no cześć, no cześć.
Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.